Zanim w ogóle ten filmik zaczniemy, to mam dla Was bardzo ważne ogłoszenie, które muszę właśnie już teraz Wam powiedzieć, żeby wszyscy, którzy mają usłyszeć to, o tym usłyszeli. W najbliższy weekend, czyli 10-11 czerwca, odbędą się targi jedwab, targi vintage, na których po raz pierwszy w moim życiu będę wystawcą. Bo jak wiecie, niedawno otworzyłam swój sklep, mini sklep vintage online, do którego link macie w opisie. Bardzo Wam dziękuję w ogóle za zakupy, jak pierwszy raz to ostatnio ogłosiłam, że sklep już działa, ale w każdym razie do czego zmierzam. Bardzo serdecznie Was zapraszam na te targi, żebyście zajrzeli. Targi odbędą się na rynku głównym w Krakowie. Podam Wam tutaj dokładny adres i będzie mi, powiem Wam, po prostu przemiło, jeśli wpadniecie wesprzeć mnie podczas mojego takiego pierwszego wydarzenia, gdzie jestem wystawcą. Będzie to dla mnie naprawdę ogromne wsparcie, nawet jeśli nie będziecie kupować, tylko po prostu przyjdziecie, powiecie mi, nie wiem, kilka miłych słów i zobaczycie po prostu, co mam na sprzedaż ja i co mają na sprzedaż również inne wspaniałe vintage shopy, które tam będą. Naprawdę na takich targach to jest skarbnica. Ja od tego tak naprawdę zaczynałam, jeśli chodzi o moją pasję do vintage'u, właśnie od chodzenia jako taki oglądacz po takich targach, więc zapraszam Was bardzo serdecznie. Nawet jeśli tematyka vintage nie jest Wam bliska, to mówię Wam, przyjdźcie, tylko sobie zerknąć, no wiecie, nawet na 15 minut, pół godzinki, żeby zobaczyć w ogóle, co na takich targach jest, jakie są rzeczy, co tam można kupić, bo wiecie, to, że one się nazywają jakimiś targami vintage, to nie znaczy, że tam są jakieś same przestarzałe rzeczy, tylko naprawdę mamy, wiem, że ja i vintage shopy, które tam będą, mamy naprawdę super modowe, nowoczesne, cool, świetnej jakości rzeczy, które po prostu możecie u nas zobaczyć, a także kupić. Także no będzie mi po prostu przemiło, jeśli wpadniecie. Dzień dobry, kochani, witam Was serdecznie we vlogu. Sprawdzę tylko, czy mam dźwięk. Chyba mnie powinniście słyszeć. Tak, jestem teraz na mieście. Mamy z jednej strony piękny majowy dzień, ale powiem Wam, że jest zimno. Jak zawieje wiatr, to normalnie mam ochotę się po prostu schować albo uciekać. Właśnie wracam, słuchajcie, od alergologa z mojej takiej standardowej, corocznej wizyty, gdyż jestem uczulona na pyłki, mam mega objawy właśnie w tym okresie, takim maj, czerwiec, lipiec i po prostu muszę brać leki antyhistaminowe, więc byłam po prostu załatwić sobie receptę. Teraz lecę do takiej włoskiej piekarni po jakiś chlebek, bułki, nie wiem, idę z polecenia, zobaczę jeszcze, co tam będzie, co kupię, może uda mi się coś nagrać. Nie podejrzewam, żeby był z tym problem, ale ja po prostu się trochę wstydzę tak właśnie nagrywać w jakichś miejscach publicznych i w ogóle właśnie muszę kontrolować gdzie idę, ale chyba jeszcze kawałek. <laughs> Chciałam Wam w tym vlogu pokazać kilka fajnych rzeczy. Między innymi pogadamy sobie o tym, co właśnie czytam o modzie, bo czytam bardzo ciekawe rzeczy i chciałam się tym z Wami podzielić. Pokażę Wam również, jaką poszewkę uszyłam z jedwabnej tuniki, którą kupiłam w lumpie i gumki do włosów, między innymi tą, którą mam na sobie, taką turkusową. Mam nadzieję, że widzieliście teraz coś <laughs> w ogóle. Oczywiście też będą stylówki, ale mam też dwie bardzo fajne paczki, które właśnie chciałam też Wam pokazać. Zamówiłam sobie na Vinted parownicę, którą wczoraj odebrałam i właśnie w domu na mnie czeka, ale jeszcze jej nie używałam, nie sprawdzałam, czy działa i właśnie muszę to zrobić. A fun fact jest taki, że dałam za nią 38 zł, także naprawdę grosze i mam nadzieję, że będzie działała, bo właśnie przyda mi się do moich sesji związanych z ubraniami vintage. Zobaczcie, tutaj właśnie jestem koło tej piekarni, Nonna Maria się nazywa. Nonna to po włosku babcia. <laughs> I właśnie idę zobaczyć, co tam pysznego mają, ale muszę przejść na drugą stronę. Wyszłam, <laughs> mam swoje zakupy, będziemy próbować w domu. Wzięłam taki chleb z żurawiną i z pestkami dyni i jakieś bułki. Zapłaciłam 19 zł, no bo to jest taka, wiecie, piekarnia trochę bardziej taka, nie taka zwykła, więc zaraz mi spadnie. Teraz idę na autobus, jadę do domciu z powrotem, bo mam jeszcze właśnie do dokończenia montaż filmu, takiego poprzedniego, który już jak tego vloga oglądacie, to na kanale się pojawił. I właśnie jeszcze paczuchę muszę zarąbistą jedną odebrać. No i tak, słuchajcie, tak się prezentuje mój dzisiejszy look. Jak widzicie, baza jest totalnie taka zwykła. Tu mam leginsy, takie rozszerzane, one są z H&M-u, ale kupiłam je w lumpie. Sorki za te dziwne takie odskoki, ale ten gimbal cały czas coś dziwnego odwala. A z drugiej strony chcę mieć płynne ujęcia, więc na nim nagrywam. Golfik z Unseen, który dobrze znacie, pokazywałam go jakieś milion razy, bo to jest mój ulubiony i noszę go cały czas. Kurtka vintage, to jest mój nowy nabytek z lumpa. Ona jest z naturalnej skóry, takiej zamszowej. Nie wiem, czy to tu widać, sorry za bałagan z tyłu, tam jakieś rzeczy na Vinted do wystawienia. Klipsy też już chyba widzieliście, chociaż tu na YouTubie nie, na Instagramie pokazywałam. To są klipsy vintage, które właśnie kupiłam na targach vintage w takim sklepie, który się nazywa Love to Vintage. Zostawię Wam Instagrama w opisie, bo bardzo fajne rzeczy właśnie mają, dużo takiej fajnej vintage biżuterii.
No i do tego nerka, którą też kupiłam ostatnio w lumpie. I niby widzicie zwykłe, a ta kurtka nadaje czegoś takiego bardzo fajnego. O, i tutaj zobaczcie, leży ta moja parownica. Tak to wygląda. Jest zapakowane ze wszystkimi tymi, zobaczcie, elementami i według tych wszystkich komentarzy i tak dalej na Vinted, według opisu, wszystko było ok. Tak jak mówię, dałam za nią 40 zł, więc nawet jak będzie bubel, to nie strata. No ale zaraz sobie sprawdzimy, co to jest za urządzenie i jak mi się sprawdzi.
Nie, patrz, w tą stronę nie idzie w ogóle.
Zobaczcie, na razie jest rozkmina taka, że jedyne co to robię, to się z tego leję. I mam tutaj mopa i wycieram. I prasuję w dół. Nie wiem. Zawsze dajcie znać, czy też tak macie, że zawsze z nowymi sprzętami, że zanim rozkminicie, jak one działają, to 3 dni mijają. Bo ja tak zawsze mam.
Poczekaj, bo się leje z tego. Weź wycieraj.
O, no proszę bardzo. Kałuża. Mam też takie żelazko w domu, które pluje i kupiłam dlatego nowe, żeby kurde nie pluło. A tu znowu mamy to samo. No nie. Niestety wygląda na to, że kupiłam jakiś bubel, bo zobaczcie, skończyło się to tak. Całą koszulę mi obsikało. Tu jest wielka kałuża wody, której wy teraz nie widzicie z tej perspektywy, ale jest po prostu całe nalane. Zaraz, o, proszę bardzo, jaka kałuża, więc chyba niestety bubel. Zaraz do tej osobie napiszę o zwrot pieniędzy, bo czytałam instrukcję, wszystko powinno być ok, a nie działa ani w pozycji pionowej, ani w pozycji poziomej i tylko robi <coughs> tylko kaszle, słuchajcie, tym dosłownie, nie wiem, co godzinę może tą parę raczej z siebie wydać, także niestety, nietrafiony zakup. Strasznie się leje po rękach, cała woda, którą nalałam, wyleciała z tego. Zaraz wam zresztą pokażę. O. Buczy i zobaczcie, jak się z tego strasznie leje. Po prostu to jest coś okropnego. O. I wszędzie, cały czas.
O jest, mam to.
Cały czas. Tragedia. Okropne. Dzień doberek. Mamy następny dzień. Koło 8 rano jestem właśnie z psem. Wczoraj już oprócz tej parownicy za bardzo nic nie nagrałam, bo jakoś powiem Wam, że a tam sprawy w domu, jakiś obiad, nie obiad i po prostu poszłam spać. Byłam jakaś taka zmęczona. Nie wiem, o co chodzi, ale właśnie od czasu, jak przyjechałam z domu i leżałam 2 tygodnie Z tą ósemką to po prostu jakoś się nie mogę zebrać, nie mogę wrócić na swoje właściwe tory jakoś, ani się zabrać za robotę, ani nie czuję, żeby mi się w ogóle chciało cokolwiek tak naprawdę. Wstać mi jest rano ciężko. No i jakaś taka sprawa. Ale dzisiaj wstałam, <laughs> także jest jakiś mały progres i nagrywam dla Was tego vloga. Także lepsze to niż nic. Nawet unboxingu dla Was nie zrobiłam, mimo że mam właśnie od wczoraj paczkę, której jestem po prostu ogromnie ciekawa. No nie wiem, czego to jest kwestia, czy jakiegoś, nie wiem, przesilenia? Nie wiem, bo ta pogoda cały czas wariuje, więc może to o to chodzi. Muszę się rozglądać, bo piesek bez smyczki jest na takiej łączce naszej osiedlowej. Ale co Wam chciałam powiedzieć, że w ogóle jakoś mi jest ciężko zebrać te myśli i słowa, które mam Wam do przekazania, bo tak dawno nic dla Was nie nagrywałam, że już po prostu nie pamiętam, jak się to robi. Bardzo bym chciała wrócić właśnie do takiego regularnego nagrywania na YouTubie, bo kiedyś to było czy się wali, czy się pali. Filmik raz w tygodniu musiał być, no i właśnie to mi pozwoliło po prostu dotrzeć do Was <laughs> i zbudować tę właśnie społeczność ponad 5000 subskrybentów. No wiem, że tak ogólnie na rynku to nie jest jakaś duża liczba, ale dla mnie osobiście to jest naprawdę dużo. I cieszę się, że, no czy cieszę się, jeszcze się nie cieszę, ale mam nadzieję, że ktokolwiek to ogląda, mimo właśnie tej takiej długiej przerwy. Także taka sprawa w ogóle właśnie w takiej pracy jak moja, czyli jestem na etapie po prostu prowadzę działalność nierejestrowaną, czyli jakby rozwijam po prostu swoją własną firmę. I jest najgorsze to, że muszę się sama mobilizować do działania, do robienia pewnych rzeczy, nie wiem, do wstawania, do wyznaczania sobie jakichś deadline'ów i tak dalej. Jest to naprawdę, powiem Wam, czasem trudne. I tak sobie myślę, że osoby na etacie mają właśnie o tyle łatwiej, że idą gdzieś tam na, nie wiem, na 8 godzin od 8 do 16 i po prostu wracają do domu i mają jakby gdzieś, wiecie, już to wszystko, nie? I po prostu mam takie dwie oddzielne, myślę, tożsamości. Ta, która jest właśnie w pracy, a ta, która jest w domu. A u mnie jest coś takiego, że ja po prostu jestem tą moją pracą. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, że to właśnie styl Magda youtuberka to jakby jestem ja, to jestem ja, to nie jest moja praca, tylko ja jestem tą pracą. Trudne to jest do wytłumaczenia, ale właśnie chciałabym popracować nad tym, żeby to jakoś oddzielić. I jeszcze jedna kwestia jest taka, że podczas tego dłuższego właśnie czasu, kiedy nic nie nagrywałam, no nie ukrywam, że gdzieś tam spodobało mi się to życie na offline, więc teraz mi trudno wrócić online. No ale to jest kwestia takiego właśnie przyzwyczajenia i jakichś nawyków z tym związanych. Także tak. No, bywam na Instagramie, ale z tym Instagramem to jest tak, że powiem Wam, Jakoś mi on chyba nie do końca siedzi, bo bardzo bym go chciała prowadzić. Często przygotowywałam sobie jakieś harmonogramy treści, tworzyłam tam różne relacje, rolki i tak dalej, ale mam tak, że trochę działam, potem znowu 2 tygodnie nic, potem znowu coś tam wrzucę, potem znowu nic, więc przez to ciężko mi jest zbudować tam jakąś taką, wiecie, zgraną grupę, bo tam wypadałoby być po prostu regularnym. YouTube to jednak jest miejsce, w którym czuję się jak w domu. Dobra, lecę pilnować pieska, spacerujemy i widzimy się później właśnie na tym unboxingu. Dobra, moi drodzy, jestem już w domu, więc zrobimy sobie unboxing. Tutaj tak jak już ustawiłam sobie, żeby było wszystko ładnie widać. Jak się możecie domyślać, ja na mój kanał nieczęsto dostaję jakieś rzeczy, a to jest właśnie przesyłka, którą dostałam od marki Dawid Przybyła.com. Po prostu się tym jaram strasznie, bo to jest marka torebek, od której kupiłam właśnie torebkę. Dziwnie mi się mówi, że marka torebek, bo ja znam Dawida osobiście. Ja jedną torebkę właśnie od tego projektanta mam i nagrywałam z nią filmik taki tutaj na moim kanale, że pierwsza torebka od projektanta, więc podlinkuję Wam, możecie sobie zobaczyć. I słuchajcie, tam to była w ogóle, powiem Wam całą historię, bo myślę, że jest to tutaj potrzebne i po prostu chcę się z tym z Wami podzielić. Dawida poznałam właśnie w Łodzi. Jak pojechałam do Łodzi w zeszłym roku na Sea Bloggers, to moja koleżanka oprowadziła mnie tam po wszystkich takich fajnych, wiecie, modowych miejscach, które mogą mi się spodobać. I właśnie tam jest taki butik z polskimi markami, w którym te torebki Dawida Przybyły można kupić. I poszłam tam, zakochałam się po prostu w tych torebkach. Mówię, Boże, jakie są piękne, to była chyba sobota i było coś, że w niedzielę tam Dawid ma być i że można go spotkać i z nim porozmawiać. Więc mówię, dobra, no idę z przyjemnością, porozmawiam po prostu z twórcą tych przepięknych torebek i nagrałam dla Was wtedy też relację na Instagrama właśnie z naszej rozmowy, więc też sobie możecie ją zobaczyć, bo ona jest dostępna w wyróżnionych. I ja wtedy zapytałam Dawida, czy nie chciałby ze mną współpracować, żebym pokazała tę torebkę po prostu w ramach barterowej współpracy na moim kanale. Wtedy mi odmówił. Natomiast słuchajcie, ten dzień nastał dziś. Dostałam od niego właśnie tą torebkę, gdyż tamten filmik, który wtedy nagrałam, bardzo mu się spodobał. Zresztą jesteśmy w kontakcie, piszemy sobie cały czas na Instagramie, więc tak się po prostu to potoczyło, tak się udało i naprawdę jest to dla mnie bardzo wyjątkowa sprawa, bo jest to marka, w której po prostu się zakochałam od pierwszego wejrzenia i po prostu idę jak w dym, jeśli chodzi o jakość tych torebek. Tamtą, którą mam, noszę na okrągło i ludzie na ulicy mnie zaczepiają i pytają się, skąd ta torebka jest, bo jest tak wyjątkowa i piękna. Także dobra, strasznie tutaj długo do Was gadam, ale przechodzimy do unboxingu. Wezmę sobie nóż do chleba, żeby rozciąć taśmy tutaj. Proszę bardzo, dum, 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 dum.
Jezu, to jest naprawdę makabra, jakie to jest piękne. W zeszłym roku właśnie kupowałam tam tą torebkę, to też moje doświadczenie zakupowe było inne, no bo było ono w sklepie stacjonarnym, a teraz jest online i zobaczcie, jakie tutaj, jak nam się to prezentuje, kiedy właśnie otwieramy ten pakunek. No przepięknie to wygląda. To cała kokarda tutaj, to pudło, także wyciągamy, wyciągamy. Właśnie dostałam tam wiadomość od Dawida, żebym mu dała znać, jak otworzę torebkę, bo jest bardzo ciekawy, czy mi się spodoba. Także zaraz zobaczymy. Aż mi szkoda to odwiązywać, bo to wygląda po prostu przepięknie. W środku mamy taką tutaj uloteczkę reklamową z tworzymy unikalne torebki, które są ponadczasowym elementem garderoby. Zapraszamy na stronę dawidprzybyła.com i do kontaktu. I tutaj mamy taki woreczek przeciwkurzowy. Dodatkowo jeszcze właśnie w tym pudełku. I tu sobie to tak można, no, z takim jeszcze sznurkiem, który możemy sobie zawiązać. Poprzedni worek, który mam, jest bez tego sznurka. I uwaga, to jest, zobaczcie, nasze cudeńko. Pojawi się z nią osobny film na kanale. Teraz sobie robimy tylko unboxing, także dowiecie się na temat tej torebki więcej niebawem. Tutaj mamy wytłoczone logo, które jest praktycznie niewidoczne, bo nie jest ono w kolorze złotym, tak jak na przykład na tym opakowaniu, ale jest delikatnie widoczne. I jak widzicie, jest to taka torba do ręki, wykonana z korka. To nie jest skóra, to jest korek, czyli taka wegańska alternatywa, którą właśnie Dawid wprowadził do swojej marki jako, zaraz zapnę, jako alternatywę. I zobaczcie, jest to taki kuferek, coś, czego zupełnie jeszcze u siebie nie mam. Myślę, że spokojnie może to zastępować taki koszyk na lato. Właśnie w takiej formie sobie ją wyobraziłam, ale tak jak mówię, będę nagrywać z nią osobny film i tam zobaczycie stylizację, do jakich ona będzie pasować i całą taką obszerną recenzję na jej temat. Tutaj są nóżki, Boże, no jest to coś przepięknego. Powiem Wam, że Wy jakby nigdy przez internet nie będziecie w stanie niestety dotknąć ani powąchać właśnie tych różnych produktów, które Wam tutaj pokazuję, a to jest właśnie największa magia, jakie te torebki są w dotyku. Tak samo też ta, którą mam, jest naprawdę boska w dotyku, między innymi dlatego też skłoniło mnie to wtedy do zakupu. Dajcie znać, jakie jest Wasze pierwsze wrażenie, jak Wam się podoba. Tymczasem ja idę się ogarniać i właśnie naszykuję sobie jakiś scenariusz do filmu z tą torebką takiego obszerniejszego i widzimy się w dalszej części vloga.
Hej, mamy kolejny dzień, to taka piątkowa ja w leginsach i w takiej oversize'owej bluzie. Ona jest taka długa, normalnie tak ją noszę, ale po prostu czasami jak sobie chodzę po domu, to mi się trochę podciąga, bo miałam Wam właśnie pokazywać moje outfity spacerowe, bo one się różnią od tych normalnych outfitów na wyjście, więc na spacery sobie najczęściej chodzę po prostu jakoś tak bardzo luźno ubrana, wiecie, w dresie, w bluzie, w jakiejś wygodnej kurtce i w takich rzeczach, których po prostu mi gdzieś tam nie szkoda zniszczyć czy ubrudzić, także białe spodnie raczej w grę nie wchodzą, chociaż no też się zdarza, ale tak uogólniając. Przychodzę Wam pokazać moją poszewkę jedwabną, którą ostatnio uszyłam, bo strasznie mi się ona podoba. Potem Wam jeszcze wkleję fragment z tego, jak wyglądało to przed i dokładnie z czego ją uszyłam, ale zobaczcie, tak się prezentuje już ten efekt finalny. Jest to taka duża, jak widzicie, poszewka normalna na taką dużą poduszkę. Tak ona wygląda. Jak widzicie, tutaj są takie plamy, no bo ten jedwab, ta tunika właśnie, z której ją uszyłam, taka poplamiona była, ale absolutnie mi to nie przeszkadza, tym bardziej, że z drugiej strony, no też to są jakieś pojedyncze plamy są, ale zupełnie mnie to nie obchodzi. Ona jest taka ombre, turkusowa, z takim tutaj czarnym, widzicie, czarnym zakończeniem jakby. I zobaczcie, tutaj jest suwak, który wszyłam. Naprawdę udało mi się to zrobić bardzo równiutko i jestem bardzo zadowolona z tego, jak to wygląda. No zobaczcie, po prostu mega. Jestem z siebie dumna, że tak ładnie mi się udało to tutaj wszyć, tym bardziej, że jedwab na starej maszynie wcale się jakoś super łatwo nie szyje. O, tu mi się gimbal przekręcił, ale widzicie od razu moją kolejną jedwabną poszewkę, którą już kiedyś sobie szyłam. I takich poszewek, zaraz, momencik, momencik. O, i takich poszewek jak ta mam trzy, bo to już jest mniejszy rozmiar, taki, nie wiem, no wąski taki w każdym razie. Nie wiem dokładnie, jaki to będzie ten wymiar, ale tam w środku jest taka mała poduszka i tutaj mamy akurat taką poszewkę, widzicie, z takim kwiatem i ona za to z drugiej strony ma taki cieniuteńki ten jedwab, taki mgiełkowy, no po prostu to jest tak cienki jedwab, że no to było już dość ciężko uszyć i nie wiem, czy już powiedziałam, ale takich poszewek mam trzy, bo wtedy udało mi się dorwać taką apaszkę, dużą taką chustę, 1,80 m i właśnie podzieliłam ją na trzy takie poszewki i tutaj również wszywałam ten suwak. Moment, zaraz Wam pokażę. O, tak to wygląda. No też ten w miarę ten szew jest równy, ale ten, który teraz zrobiłam, jest ładniejszy i tutaj już się delikatnie popruło, no bo ten materiał naprawdę strasznie delikatny, ale w każdym razie no jedwabiu śpi się super, naprawdę dla włosów jest mega przyjemny, dla skóry zresztą też, także jestem bardzo zadowolona. Dobra, idę otwierać laptopa, biorę się za robotę, bo ostatnio po prostu jestem jakaś strasznie nieogarnięta, ale dobra, muszę się już zabrać i zaraz się właśnie widzimy na prezentacji logo i na dyskusji o Vintage Shopie. W ogóle ten vlog jest dość długi, ale dajcie znać, czy lubicie, jak tak właśnie dużo gadam, czy raczej krótko, zwięźle i na temat. Chociaż jakby było krótko, zwięźle i na temat, to byście chyba mnie w ogóle nie oglądali, bo ja raczej jestem taka rozgadana. Ale dobra, idę. Witam ponownie, montuję dla Was właśnie tego vloga, siedzę sobie przy komputerze i w ogóle właśnie szykuję się na te targi vintage'owe. Mam jeszcze do załatwienia kilka spraw, tutaj leży mój planer. Między innymi muszę kupić wieszaki i zaraz się właśnie chyba wybiorę do Serenady, do TK Maxa. Zaraz, czy my mamy dźwięk? Tak, <laughs> mamy. Zaraz się chyba wybiorę do Serenady, do TK Maxa właśnie po te wieszaki. No zobaczę jeszcze, czy uda mi się to dzisiaj zrobić i tam też niedaleko jest już, wiecie, cała ta Nowa Huta i lumpy, więc też właśnie rozważałam, żeby tam się od razu wybrać. Ale co Wam chciałam powiedzieć? Tutaj na początku tego filmu mówiłam, że pokażę Wam, co czytam takiego o modzie. I ostatnio właśnie w ręce wpadły mi dwie książki. Jedna mnie bardzo zainteresowała, jeśli chodzi o okładkę i w ogóle jakby o tematykę, z którą ona się wiąże, bo jest ona o modzie w dawnej Polsce, o latach 20. przedwojennych. Przeczytałam ją do połowy, więc nie wiem, co jest w dalszej części, ale do połowy właśnie było o latach 20. Jest to książka Manekin w peniuarze, którą widzicie tutaj na ekranie. No i powiem Wam szczerze, że tak jak mówię, właśnie przeczytałam do połowy, ale zostawiłam tę książkę w domu, no bo kompletnie mnie nie zainteresowała. Jest takim jakimś dziwnym językiem napisana, nawet nic szczerze nie zapamiętałam z niej jakiegoś ciekawego. Znaczy było, wiecie, trochę tam o życiu tych różnych szwaczek, tam było jak to singerki. Singerki, czyli właśnie te, wiecie, szwaczki, no bo singer to jest ta maszyna do szycia i singerki to były te szwaczki, coś tam było o tych singerkach. Ładne są ilustracje, ładnie się ta książka prezentuje, ale mówię, nie zainteresowała mnie kompletnie i tak jak mówię, nawet nie zapamiętałam, co w niej było, więc no raczej jej nie polecam. Ona jest taka do pooglądania, żeby sobie te obrazki przewinąć, no mnie się po prostu nie spodobała. A druga rzecz, którą aktualnie czytam, to jest e-book Agaty Rek, czyli takiej osoby, która kreatywnej duszy, która właśnie w mediach społecznościowych jest od już na pewno kilku dobrych lat i wydała właśnie e-booka takiego stricte specjalistycznego, można powiedzieć, właśnie o vintage'u, którego kupiłam i właśnie czytam już od jakiegoś czasu, bo ten e-book ma bardzo dużo stron, ale tam mamy rozłożone po prostu w całą tematykę vintage na czynniki pierwsze.
Wiecie, biżuteria vintage, perfumy vintage, stroje kąpielowe vintage, t-shirty vintage, marki vintage. Właśnie jest tam cała lista marek na przykład, jakich warto szukać, jeśli chodzi o lumpeksy i właśnie na co warto zwracać uwagę, albo na przykład charakterystyka, jakie metki są, z jakiego okresu, z jakich lat, jak oceniać, wiecie, wiek danej rzeczy. Naprawdę taka, bym powiedziała, mocno książka właśnie, w której jest dużo różnych takich szczegółów właśnie przydatnych dla takiej osoby jak ja, czyli takiej, która właśnie otworzyła swój sklep vintage. Ale myślę, że nawet jeśli nie otwieracie żadnego swojego sklepu, tylko po prostu się tą tematyką interesujecie, pasjonuje Was, wiecie, jakaś tam i odzieżowa i historia i tak dalej, to jest to bardzo ciekawa pozycja. Tak patrzę na te moje włosy, bo są, kurde, takie dwudniowe. Jedyne co, to sobie zaraz je zwiążę albo zepnę i będzie, powiem Wam, święty spokój. Co Wam jeszcze chciałam powiedzieć? No nie ukrywam, że trochę się stresuję przed tymi targami, no bo nie wiem, co to będzie, jak to będzie, dlatego że jest to pierwszy taki event, w którym biorę udział. Nigdy w życiu nie wystawiałam się nigdzie, bo Vintage Shop mój otworzyłam dopiero, nie wiem, ze 2-3 tygodnie temu i teraz właśnie we wtorki daję dropy, ale w tym tygodniu dropu nie robiłam, dlatego że jestem mocno po prostu sfokusowana na przygotowaniu się na te targi, więc ten filmik Wam tutaj opublikuję i lecę, powiem Wam, dalej działać, więc tak, piesek na balkonie, tak zerkam sobie w tamtą stronę, czy nie chce wyjść, ale wygrzewa się na razie, więc spoko. Jeszcze za tydzień w ogóle jadę do Łodzi na Sea Bloggers, także będzie chyba jeszcze jakiś filmik o wybieraniu outfitów właśnie na ten wyjazd, albo w ogóle o tym pokażę Wam, jak się pakuję, co ze sobą zabieram i w ogóle właśnie jakiegoś takiego vloga z tego wyjazdu może sobie zrobimy, ale to jeszcze przemyślę. Za dzisiejszy filmik Wam dziękuję. Myślę, że i tak już był wystarczająco długi. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, co tam u Was słychać, jakie plany na długi weekend macie, bo właśnie jutro jest czwartek, święto, potem mamy weekend, więc na pewno można sobie trochę, wiecie, z pogody i tak dalej pokorzystać. Miał być deszcz, ja czekam na ten deszcz z niecierpliwością. Są jakieś chmury, bo wiecie, na alergię na pyłki po prostu jest, że tak powiem, korzystnie, kiedy pada, bo męczy wtedy trochę mniej. No ale tak, tak jak mówię, to tyle. Buziaczki, przytulam Was <laughs> wirtualnie i widzimy się już niedługo w kolejnych filmikach. Do zobaczenia.